Warsztaty edukacyjne dla dzieci i młodzieży, gra terenowa, piknik z rajdem rowerowym, spotkania, konkursy, wystawy i wiele innych działań zrealizowała Miejska Biblioteka Publiczna w Józefowie w ramach kolejnego projektu promującego czytelnictwo. Bohaterem cyklu spotkań, zajęć, konkursów i innych wydarzeń był niedźwiedź Wojtek z drugiego korpusu polskiego generała Władysława Andersa. Jemu były poświęcone zajęcia dla najmłodszych uczestników, którzy wzięli udział w konkursie Podróż Niedźwiedzia Wojtka w mojej wyobraźni i akcji Czytam z bohaterskim misiem. Przygotowaliśmy również cykl warsztatów edukacyjnych literacko i historycznie Escape Room, grę terenową z książką w podróż historyczną, piknik i rajd rowerowy z książką na ramię, quest szlakiem literatury i historii w gminie Józefów, nocne zwiedzanie muzeum w Bondyrzu, debatę o tym, czy książki historyczne są nam potrzebne, rodzinne popołudnie z planszówkami oraz wystawy Roztocze szlakiem poezji i Paprocie zakwitły krwią partyzantów. Projekt Od małej do wielkiej ojczyzny szlakiem niedźwiedzia Wojtka był współfinansowany ze środków Ministerstwa Kultury, Dziedzictwa Narodowego i Sportu, pochodzącego z Funduszu Promocji Kultury w ramach programu Partnerstwo dla Książki 2021. Medialnie realizację wspomnianych pomysłów wspierali Tygodnik Zamojski, Informacyjna Agencja Samorządowa, Katolickie Radio Zamość i Nowa Gazeta Biłgorajska.
Miś Wojtek nas uczy, miś Wojtek nas wabi, miś Wojtek żołnierzom dodaje odwagi. To jest naszym celem, być misia Wojtka przyjacielem!